Hej, Deuce! Gorący sok jabłkowy?
O, dzięki, Dina. Gorący, a, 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 a.
No właśnie, ale przecież mówiłam ci, że jest gorący. Kto to jest?
A, dalecy kuzyni. Jutro razem śpiewamy kolędy w galerii.
Kolędy? Uwielbiam kolędy! Śpiewam je równo przez cały rok. Mogę śpiewać z wami?
Oj, sorry, Dina, nie, to taka rodzinna sprawa.
No jasne, rozumiem, kochanie.
Dzień dobry, drodzy państwo. Mam nadzieję, że siedzicie, bo inaczej moglibyście paść z wrażenia na mój widok.
On śpiewa z wami? A z czyjej rodziny konkretnie pochodzi? Twojej mamy? Czy z gałęzi czystego łgarstwa?
Dla Flynna zrobiliśmy wyjątek. On śpiewa jak aniołek. Flynn, pokaż, co umiesz.
Ave Maria, gratia plena. To najpiękniejszy głos, jaki słyszałam. No, to ja śpiewam z wami.
Właśnie. Dina, nie możesz się po prostu włączyć. Rodzina musiałaby się zebrać, a potem zagłosować.
Dus! Może i są twoją rodziną, ale to ja dzisiaj zechcę albo i nie zechcę stanąć z tobą pod jemiołą.
To jest Dina, będzie z nami śpiewała.
Przepraszam. Hej, Rocky!
Nie, nie Rocky. Mikołaju. To strasznie smutny list od chłopca z rozbitej rodziny. Mikołaju, lubię cię, ale piszę pierwszy raz. Strasznie chciałbym dostać grę G sto dziewięćdziesiąt pięć. Jeśli mi jej nie przyniesiesz, nic się nie stanie. Nie pierwszy raz się zawiodę.